No dzień dobry, dzisiaj porozmawiamy sobie o Instagramie, więc na wstępie powiem, że można mnie tam obserwować, a teraz zaparzcie sobie ciepłą herbatę, zapnijcie pasy i lecimy z tematem. Jeżeli chodzi o social media, to Instagram jest najgorszą i jednocześnie moją ulubioną platformą. Nie zrozumcie mnie źle, Instagram jest super. Ja uwielbiam oglądać ciekawe osoby, uwielbiam oglądać nowe makijaże, uwielbiam poznawać nowe style i inspirować się czyimiś stylówkami. Tego jest masa na Instagramie i to jest super. Ale Instagram ma też swoją ciemną stronę, czyli tą, która jest nie do końca prawdziwa. Na Instagramie właściwie możesz być kimkolwiek chcesz albo udawać kogokolwiek chcesz, a jednocześnie Instagram jest takim medium, że ludzie w większości biorą je za pewnik. To znaczy, jeżeli ktoś wygląda w jakiś sposób na Instagramie, to raczej nie próbujemy tego podważać i wydaje nam się, że dobra, po prostu tak wygląda. Przez to, że Instagram zdobył tak duże zaufanie wśród nastolatków, to jest też przyczyną wielu kompleksów, a także nastoletniej depresji. Powiedziałam już, że na Instagramie można udawać kogokolwiek, ale najbardziej niebezpieczne moim zdaniem są te profile, na których jesteś sobą, ale udajesz, że wyglądasz inaczej. Jest kilka sposobów, na które sławne influencerki zmieniają swój wygląd i pierwszym z nich, takim najbardziej moim zdaniem nieszkodliwym, jest po prostu zwykłe pozowanie. Wciąganie brzucha, stawanie na palcach, używanie aparatu z szerokokątnym obiektywem, robienie zdjęć bardziej od dołu, to wszystko sprawia, że jesteśmy szczuplejsze, wyższe, mamy dłuższe nogi, po prostu wyglądamy inaczej niż w rzeczywistości. Ale nie jest to tak bardzo szkodliwe, bo jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że każdy chce pokazać się z najlepszej strony na tym Instagramie, więc mniej więcej wyłapujemy to pozowanie i aż tak nam to nie przeszkadza. Później wchodzi trochę gorsza forma poprawiania się, czyli facetune. Można sam sobie wybielić zęby, można sobie wygładzić skórę tak, żeby nie było widać żadnego pora, można zmniejszyć nos albo powiększyć oczy. Facetune używają też makijażyści do poprawienia swoich makijaży. To jest dla mnie w ogóle bardzo głupie, bo jeżeli prowadzisz stronę makijażową i pokazujesz tam swoje prace, to poprawianie ich w programie graficznym sprawia, że to już nie są twoje prace. To nie jest blendowanie, które ty zrobiłeś, tylko funkcja wygładzania w Facetune. No, z takich największych makijażowych celebrytów do używania Facetune'a w ogóle bez żenady przyznaje się na przykład James Charles. I o ile on mówi o tym otwarcie i jego widzowie mniej więcej są na to przygotowani, więc też nie będą porównywać swoich makijaży do jego makijaży, bo wiedzą, że one są tak lekko naciągnięte, troszeczkę poprawione, to ludzie, którzy go nie znają i pierwszy raz pojawią się na jego Instagramie, mogą odnieść mylne wrażenie, że to on wykonał całą tę pracę. Oczywiście nie umniejszam tutaj jego umiejętnościom, bo moim zdaniem jest bardzo utalentowanym makijażystą, ale no nie jest to w 100% jego praca. <laughs> I o ile bielsze zęby albo idealna kreska na powiece to nie jest jeszcze taka masakra, to teraz przechodzimy do trzech najgorszych, czyli Photoshop. Tu możemy już całkowicie zmienić swoje ciało. Możemy zrobić sobie mniejszą talię, co zazwyczaj robią influencerki. Możemy zrobić sobie szczuplejsze nogi. Jest program, w którym możesz zaznaczyć gdzieś tam granice swojego ciała i on po prostu cię rozciągnie, jakby nie zakłamując naturalnych proporcji, żebyś wyglądała na wyższą i bardziej smukłą. Tutaj już naprawdę można popaść w niezłe kompleksy. Ja na przykład mając lat kilkanaście i obserwując gdzieś tam na Instagramie bardzo szczupłe laski, Miałam ogromny kompleks na punkcie moich bioder, bo ja mam hip dipsy, czyli takie wcięcia w biodrach, tak jak bardzo dużo dziewczyn, a oglądałam na Instagramie same zdjęcia tych idealnie okrągłych pośladków i pięknych, krągłych bioder i byłam pewna, że to ze mną jest coś nie tak, że ja nie ćwiczę właściwie albo nie wiem, powinnam się ostrzyknąć, żeby uzyskać taki efekt, bo moje ciało jest złe, a takie, jakie widzę na Instagramie, jest okej. I te kompleksy ciągnęły się za mną naprawdę latami, dopóki nie odkryłam takich stron na Instagramie jak na przykład Beautyfalse. I większość zdjęć, które widzicie na tym filmie, pochodzą właśnie z tego konta. To jest konto, które porównuje zdjęcia celebrytów zrobione przez paparazzi albo też profesjonalnych fotografów na jakichś na przykład eventach do zdjęć, które celebryci sami wrzucają na swoje Instagramy. I tam można zobaczyć, że większość z tych dziewczyn ma naprawdę normalne pośladki, a nie sterczące kule do kręgli. To jest trochę uwalniające. Dla mnie zobaczenie tych zdjęć to był przełom, szczególnie że ja byłam osobą, która się bardzo, bardzo porównywała. Jedną z popularniejszych rzeczy, którą influencerki robią w Photoshopie, to jest powiększanie piersi, a nawet jeżeli nie powiększanie, to nadawanie im tego kształtu idealnej kuli. Tak nie wyglądają cycki. W większości prawdziwe, naturalne piersi nie są okrągłe. Piersi mają taki kształt łezki. Oczywiście to się zmienia zależnie od wieku, zależnie od tego, jak elastyczną macie cerę, czy na przykład jesteście po ciąży i karmieniu piersią. To wszystko wpływa na wygląd piersi, ale u mało kogo, nawet w okresie lat 18, kiedy macie tą jędrną skórę i tak dalej, u mało której dziewczyny te piersi wyglądają jak takie idealne kółka, które widzicie na Instagramie. I takie obrazy naprawdę sprawiają, że wiele dziewczyn ma kompleksy na punkcie swojego ciała, a tutaj przechodzimy do jeszcze gorszej rzeczy, którą można robić na Instagramie. I tego winnych jest większość gwiazd, które są właśnie idolkami nastolatek i powinny dawać przykład. I z nimi nastolatki nie dość, że się utożsamiają, to jeszcze właśnie się porównują, bo są to na przykład młode gwiazdki, dziewczyny w wieku 20-25 lat, czyli robienie operacji plastycznych, a potem udawanie, że to naturalne. I na szczęście takie rzeczy zaczęłam zauważać już później, kiedy byłam trochę dojrzalsza i moja samoocena przestała zależeć od Instagrama. I są dziewczyny, które na Instagramie mają zrobione usta, mają zrobione nosy, mają podciągnięte brwi, mają wymodelowane kości policzkowe, po czym wstawiają zdjęcie z dzieciństwa i zdjęcie teraz i piszą, że to jest dojrzewanie. Coś takiego sprawia, że młode, podatne na wpływy dziewczyny będą czuły się fatalnie ze swoim ciałem, bo przecież one jak były małe, to wyglądały tak jak ta dziewczyna, kiedy była mała, a teraz dorosły i jakoś one nie zmieniły się aż tak bardzo i ich nos nagle magicznie nie zmalał i ich brwi nie podciągnęły się. Nastolatkom, które będą oglądały te profile, będzie się wydawało, że z nimi coś jest nie tak, bo tak nie wyglądają. Będzie im się wydawało, że są brzydkie albo niewystarczające, a nie zdają sobie sprawy, że porównują się do kogoś, kto wydał naprawdę grube pieniądze w najlepszych klinikach, żeby wyglądać tak, jak teraz wygląda. Ja wiem, że to jest grząski temat, bo z drugiej strony nikt ci się nie musi spowiadać z operacji plastycznych, jakie sobie zrobił, albo z zabiegów medycyny estetycznej, ale kurde, idolki nastolatek, które są uznawane za ideał piękna, a mają poprawione w swojej twarzy 80% rzeczy, które można poprawić, to jest No trochę żart. A teraz na pocieszenie powiem Wam, dlaczego Wy nie wyglądacie jak modelki, dlaczego ja nie wyglądam jak modelka i dlaczego dziewczyny na Instagramie też przez większość czasu nie wyglądają jak modelki. Po pierwsze, Ty jesteś ze sobą przez 100% czasu, widzisz siebie w każdym stanie, widzisz swoją skórę, jak masz jakąś wysypkę, widzisz swoją skórę, jak jesteś wzdęta, widzisz każdy swój rozstęp i tak dalej. Te zdjęcia, które widzisz na Instagramie, to są kadry z najlepszych momentów życia tych influencerek. To są kadry, w których one nie są wzdęte, bo czemu miałoby sobie robić wtedy zdjęcie? To są kadry, kiedy dopiero wstały, mają piękne, płaskie brzuchy. To są kadry, na których pozują w pewien sposób, żeby nie było widać, że na przykład przed chwilą zjadły pizzę. Nie można porównywać czyjejś najlepszej wersji do swojej zwyczajnej. Po drugie, nie da się mieć na sobie filtra w prawdziwym życiu. Jesteś kobietą, więc co miesiąc masz okres. W tym czasie twój organizm zatrzymuje wodę, czasami wychodzą ci pryszcze na twarzy. To jest absolutnie naturalne i każda z nas tak ma, ale nie każda pokaże to na Instagramie. Kolejny powód, dla którego nie wyglądasz jak modelka, uwaga, masz wnętrzności, szczególnie macicę. Nasza macica i jej umiejscowienie sprawia, że praktycznie niemożliwe jest posiadanie płaskiego brzucha non-stop. Macie żołądek, do którego wkładacie różne ilości jedzenia, czasami zjecie za dużo i jesteście wzdęte i to jest normalne. Niesamowite, ale ta instagramerka nie pokaże Wam selfie z dnia, w którym jest wzdęta. Pokaże Wam selfie tuż po tym, jak wstała i wypiła szklankę wody z cytryną. Nie wyglądasz jak instagramerki, bo Twoja skóra ma fakturę. Tak jak każda skóra, tylko że w prawdziwym życiu nie da się nałożyć na siebie efektu blur. Nie ma sensu, żeby porównywać się do kogoś, kto sam nawet nie wygląda tak, jak przedstawia się w mediach społecznościowych. Jeżeli ten film Wam się podobał, to zostawcie mi komentarz dla zasięgu, będzie mi też bardzo miło, jeżeli go udostępnicie, zostawicie lajka i subskrypcję, bo jesteśmy już blisko 20 tysięcy, a na 20 tysięcy pojawią się dwa rozdania na kanale, więc warto subskrybować. Przypominam też o wpadaniu na mojego Instagrama. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, a my widzimy się za kilka dni w kolejnym filmie. Cześć!